Cześć, jestem Martyna i witam Was w trzecim filmiku na moim kanale. Jak już pewnie widzicie po tytule, przychodzę dzisiaj do Was z kilkoma propozycjami, co robić w domu w koronaferii. To, o czym warto pamiętać, to to, że nie są to drugie ferie. Jest to czas, żeby zostać w domu i chociaż trochę powstrzymać rozprzestrzenianie się tego wirusa. Z własnego doświadczenia wiem, że duża część osób ma spory problem ze znalezieniem sobie jakiegoś zajęcia w domu. Dlatego przychodzę do Was z tymi propozycjami i mam nadzieję, że któraś przypadnie Wam do gustu. Jest ich całkiem, myślę, sporo. A więc bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Moja pierwsza propozycja jest to przeleżenie całego dnia w łóżku. No proszę Was, kto tego nie lubi? Kto by tego nie chciał? Jest to naprawdę świetne rozwiązanie, kiedy macie dłuższy okres wolnego. Jest to genialny odpoczynek fizyczny i psychiczny i myślę, że każdemu od czasu do czasu coś takiego się przydaje. Druga propozycja jest to przeczytanie książki. Na pewno każdy z nas ma książkę, którą chciałby przeczytać, ale cały czas mówi sobie, że nie ma na nią czasu i kiedyś ją przeczytam, ale nie teraz, bo muszę zrobić coś innego. Teraz nie ma już wymówek, po prostu bierzesz tą książkę i ją czytasz. Koniec. Podobnie jest z obejrzeniem serialu albo jakiegoś filmu. A teraz możesz sobie nawet zrobić cały maraton, obejrzeć wszystkie sezony naraz. Koronawirus. I możesz to też połączyć z leżeniem cały dzień w łóżku. Dwa w jednym. Moja kolejna propozycja to nauka. Jak już mówiłam, nie są to drugie ferie. Jest to czas, kiedy po prostu szkoły są zamknięte, żeby ograniczać kontakty ludzi ze sobą, żeby ten wirus jak najmniej się rozprzestrzeniał. Jest to bardzo ważny czas teraz, aby zadbać o siebie, o swoje zdrowie i warto też wtedy zadbać o tą naukę, nadrobić jakieś zaległości szkolne, jeśli macie, a naprawdę w przyszłości sobie za to podziękujecie. Podczas tej przerwy od szkoły warto nie tylko zadbać o to, co macie w głowie, ale też na zewnątrz. Możecie to też nawet połączyć z całym dniem w łóżku. To też będzie bardzo dobry pomysł. A o czym mowa? O domowym spa. Myślę, że tutaj nie trzeba się za dużo rozwodzić. W internecie jest bardzo dużo pomysłów, jak sobie takie domowe spa urządzić, więc myślę, że większych problemów nie będzie. Każdy znajdzie coś dla siebie. No i po prostu warto. Jest to też taki kolejny punkt odprężenia się i fizycznego, i psychicznego, bo i wasza skóra, i wasz umysł wam za to podziękują. Moja kolejna propozycja jest to rozwijanie pasji i mam nadzieję, że nie muszę tutaj za dużo mówić i że każdy z Was chociaż w jakimś małym stopniu to robi, bo tak jak mówiłam w poprzednim filmiku w plusach szkoły, bardzo dużo osób narzeka na to, że nie ma czasu na rozwijanie swoich pasji, bo cały czas ma naukę i szkołę, i tylko szkoła, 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 szkoła. A teraz nie ma tej szkoły, szkoły są zamknięte. Co prawda mamy pracę domowe i mamy ten nieszczęsny dziennik, przez który nauczyciele z nami kontaktują i zadają nam prace domowe, ale nie ma tego całego rytuału siedzenia 8 godzin w szkole.
I możemy chociaż część tego czasu przeznaczyć na po prostu swoje pasje. I nie ma już teraz wymówek, że albo muszę iść do szkoły, a potem wracam ze szkoły i robię lekcje i kółko się zamyka. Teraz sobie siedzisz w domu, robisz trochę lekcji, potem rozwijasz swoją pasję, robisz to, co lubisz, potem znowu wracasz do lekcji. Tyle w temacie. Te parę tygodni to także bardzo dobry czas na spróbowanie czegoś nowego. Może zawsze chciałeś nauczyć się gotować, żeby zdrowiej jeść? Może zawsze ciągnęło Cię do robótek ręcznych? Albo może zawsze chciałeś pisać wiersze? Teraz masz bardzo dużo czasu, żeby znaleźć taką aktywność, która być może zostanie z Tobą na dłużej, będzie Ci sprawiać ogromną przyjemność i satysfakcję, a znalezienie takiej rzeczy w życiu jest naprawdę ważne. Moja następna propozycja: napisz do swojego starego znajomego. I wiem, że może to być czasem takie dziwne i krępujące i ty napiszesz hej, ktoś ci odpisze hej i na tym się to skończy, bo nie będziecie wiedzieli, o czym rozmawiać, ale z drugiej strony nie jest to takie głupie. Co macie do stracenia? A może z tego wyniknąć bardzo fajna relacja, może zostaniecie przyjaciółmi i może ta relacja przetrwa nawet całe życie. Kto wie, warto próbować. Tym bardziej, że teraz nie spotykamy się na żywo ze swoimi przyjaciółmi, zazwyczaj z nimi piszemy, prowadzimy jakieś wideo rozmowy, więc myślę, że napisanie do osoby, z którą kiedyś dobrze Ci się gadało, albo w ogóle do zupełnie nowej osoby, którą kiedyś zobaczyłeś, nie wiem, w parku czy w kawiarni, jest naprawdę dobrym pomysłem. Nie ma co się wstydzić. Masz w domu psa albo kota? Myślę, że większość osób odpowie na to pytanie twierdząco. Dlatego teraz przychodzę do Was z propozycją, abyście spędzili z nim, z nią więcej czasu. Kiedy szkoła, zazwyczaj ograniczamy się tylko do dawania temu zwierzakowi jeść, wyprowadzania go na jakiś krótki spacer, żeby tylko się załatwił i do widzenia, i wracamy do swoich spraw, bo nie mamy czasu, bo musimy robić lekcje. A teraz nie ma już takich wymówek. I po prostu po tym, jak obejrzysz ten film, wstań i pójdź do swojego zwierzaka i go pogłasz. Po prostu. Usiądź przy nim, spędź z nim parę minut, pogłaszcz go, a wasza relacja naprawdę może wiele zyskać. To jest bardzo podobne do relacji międzyludzkich. Zarówno ludzie, jak i zwierzęta, kiedy mają z kimś jakieś relacje, po prostu chcą dalej je utrzymywać. Jeśli nie są to relacje toksyczne, w sumie ludzie też są zwierzętami, tak? <laughs> Więc po prostu wszyscy dążymy do tego, aby relacje umacniać. A kiedy nie spędzamy ze sobą czasu i traktujemy się olewczo, ta relacja zanika. A teraz mamy dużo czasu, aby ją odbudować i zrobić silną relację ze swoimi zwierzakami, bo one też tego potrzebują. Pokaż swojemu zwierzakowi, że go kochasz, że znaczy dla ciebie bardzo dużo, że tutaj jest, że wspiera cię w trudnych sytuacjach, zawsze możesz do niego przyjść i się przytulić, porozmawiać, co prawda on ci raczej nie odpowie, ale warto próbować. Po prostu okaż mu trochę swoich ciepłych uczuć, on ci się odwdzięczy, bo przyjaciele też zwierzęta i warto o tym pamiętać. Było co nieco o relaksie psychicznym, teraz trzeba wspomnieć także o fizycznym, a więc zaczynamy od najprostszej rzeczy, czyli ćwiczenia fizyczne. Dobra, może nie są takie proste. A od razu mówię, że nie trzeba mieć prywatnej siłowni w domu. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu utrzymywać nasze ciało w jak najlepszej kondycji, starać się, żeby było w miarę rozciągnięte, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. Podobno. Wystarczy wejść do internetu, poszukać jakichś ćwiczeń, samemu wymyśleć ćwiczenia. Każdy z Was chodził kiedykolwiek albo chodzi na WF i wie, jak to wygląda mniej więcej. Więc myślę, że jesteście w stanie wymyślić cokolwiek. Nie trzeba mieć specjalistycznych sprzętów. Są aplikacje bardzo dobre, treningowe, dzięki którym możecie po prostu poświęcić paręnaście minut dziennie na jakieś ćwiczenia. Stan waszego ciała może poprawić się znacząco. Tym bardziej teraz siedzimy w domu, siedzimy przed telewizorem, przy komputerze i ciągle siedzimy i siedzimy. Więc na czym to skutkuje? Często niepotrzebnymi kilogramami. Na dodatek, kiedy jest nam smutno, źle, takie ćwiczenia fizyczne, poruszanie się, wyrzucenie tej złej energii na zewnątrz i w jakiś sposób wyżycie się, pozwala nam te złe emocje uwolnić i potem czujemy się lepiej. Ale ruszać się można nie tylko uprawiając jakieś sporty czy rozciągając się, ale także podczas sprzątania. I to jest moja następna propozycja. Sprzątanie. I to nie takie zwykłe sprzątanie, które robimy gdzieś tam raz w tygodniu, czy raz na parę dni, jakieś odkurzenie i dobra, żeby tylko kłaki nie walały się po podłodze. Chodzi mi tutaj o porządne posprzątanie. I czy to swojego pokoju, czy nawet całego domu, jeszcze lepiej. Może też bardzo poprawić wasz stan psychiczny, bo zrobienie takiego dużego porządku w miejscu, gdzie teraz będziemy się uczyć i spędzać dużo czasu, naprawdę bardzo dobrze na nas wpłynie. Myślę, że dużo chętniej wtedy będziemy siedzieć w tym domu, a przy okazji będzie po prostu czyściej. Normalnie podczas szkoły rzadko kiedy mamy czas czy ochotę zebrać się w sobie i sprzątać tak naprawdę porządnie wszystkie zakamarki, a nie tylko przelecieć gdzieś tam odkurzaczem i dobra. Teraz po prostu warto to zrobić, poświęcić na to jeden dzień z tych kilku tygodni i potem cieszyć się czystym domem. Ale porządki możemy robić nie tylko w domu, ale także na przykład w naszym telefonie. Jest to bardzo dobry czas na przejrzenie galerii i wyrzucenie jakichś niepotrzebnych czy 50 takich samych zdjęć, albo usunięcie jakichś aplikacji, których nie używałeś już pół roku. Skoro już tak bardzo siedzimy w tych kwestiach porządkowych, warto także porządek zrobić w szafie. Przejrzeć ciuchy. Na pewno myślę, że w każdej szafie znajdzie się za mały, za duży i nieużywany od 3 lat ciuch.
Ale oczywiście nie mówię tutaj o wyrzucaniu tych ubrań, tym bardziej jeśli są to praktycznie nieużywane ubrania. Często zdarza się tak, że gdzieś tam w szale zakupów kupujemy jakieś ubranie, które wtedy wydaje nam się, że o, ale jest fajne. A potem okazuje się, że na przykład założymy daną rzecz raz i na tym się kończy, potem ją gdzieś tam wrzucamy w kąt i zapominamy. A są osoby, którym naprawdę może się to ubranie przydać. Więc jeśli macie takie ubrania, które wiecie, że ktoś mógłby je znowu założyć, dać im drugie życie, to warto to robić. Warto udawać się do takich punktów, gdzie można oddawać ubrania, one są wtedy zawożone do potrzebujących. Dobra, wracając do naszej listy, kolejną moją propozycją, związaną też ze szkołą, niestety, jest przeczytanie lektury. I wiem, że i na pewno dla dużej ilości osób brzmi to wręcz dziwnie. <laughs> Mam znajomych, którzy w ciągu ostatnich paru lat nie przeczytali żadnej lektury, ale ja to jak najbardziej rozumiem, tak? Nie mamy tego samozaparcia w sobie, żeby przeczytać tą lekturę, bo nie każda lektura jest straszna, naprawdę. Są lektury, które sama z siebie bardzo chętnie bym przeczytała. I myślę, że nie zawsze reguła, że jak książka jest lekturą, to jest niefajna, no nie jest prawdą. <laughs> Więc warto przeczytać chociaż kawałek i zobaczyć, czy nam się to spodoba, albo zaprzeć się w sobie i rzeczywiście siąść i przez parę dni przeczytać te kilka rozdziałów. I wreszcie nie ma wymówki, że muszę się nauczyć do sprawdzianu, muszę zrobić kupę pracy domowej, muszę coś tam. Teraz po prostu jest czas na to i no siadasz i czytasz tą lekturę. Nie ma już jechania na szczegółowych streszczeniach, niestety, przykro mi. Następną moją propozycją jest spędzenie czasu z rodziną. I nie mówię tutaj o rodzinie nie wiadomo jak daleko, do której trzeba jechać, żeby się z nią spotkać. Chodzi mi o rodzinę mieszkającą z tobą w jednym domu, z którą po prostu masz kontakt na co dzień, na zasadzie cześć, co na obiad. Teraz możecie spędzić dużo czasu razem, możecie nawiązać lepsze relacje, możecie je poprawić, porozmawiać o różnych sprawach, zwierzyć się sobie, no bo rodzinę ma się tylko jedną. I no niestety się jej nie wybiera i wiem, że czasami jest trudno, ale rodzina to rodzina. Ona zawsze będzie przy tobie, zawsze będzie cię wspierać i nieważne co zrobisz, co będziesz chciał zrobić, czy zaczniesz nagrywać na YouTubie, czy chcesz się wyprowadzić za granicę, rodzina zawsze będzie cię wspierać w twoich decyzjach. O ile będą to decyzje jak najbardziej dobre dla ciebie, to Rodzina zawsze będzie stała za tobą murem, a taka sytuacja, kiedy siedzicie zamknięci w jednym domu, jest naprawdę korzystna i jest teraz czas, żeby te relacje naprawić i żeby potem za jakiś czas czuć, że ma się to oparcie w tej rodzinie. Jest naprawdę wiele sposobów na to, które odpowiadają każdemu członkowi rodziny, od malutkiej siostrzyczki, po dziadków, z którymi niektórzy też mieszkają. Chociażby takie głupie gry planszowe, które wydają się, że odeszły już sobie daleko. I naprawdę gry planszowe bardzo się rozwijają. Jest to coś, co chyba nie umrze nigdy, wydaje mi się. Jest to coś, co łączy wszystkie pokolenia. Te gry naprawdę nie są nudne. Jest naprawdę wiele gier, które wyzwalają takie emocje w graczach, że po prostu chcesz w nie grać i grać na okrągło. Może właśnie to gry planszowe okażą się Twoim nowym hobby. Kto wie. I ostatni punkt na dzisiaj. Najlepszy, wisienka na torcie. Najlepszy plus siedzenia w domu i wszelkich ferii i wakacji i przerw od szkoły. Proszę werble. Spanie. Po prostu jest to tak wspaniała rzecz, tak przyjemna, a wiele osób o niej zapomina. I bardzo często lekceważymy ten sen. Twierdzimy, że jest to strata czasu, po co komu ta noc i po co komu spanie. Ale nie jest to tylko coś, co musimy odbębnić, bo tak, bo stoi to łóżko w tym pokoju i jest ciemno, więc wypada się tam położyć i spać. Spanie jest czymś, co regeneruje nas bardzo od środka. Jest to coś, co daje nam taki przerywnik między jednym a drugim dniem. Kiedy jeden dzień był zły, mamy czas na spanie, na przetrawienie tego wszystkiego, w sumie na niemyślenie o tym. Nasz organizm wtedy się regeneruje, wycisza się i wraca jakby do swoich normalnych parametrów. A potem na następny dzień daje nam takiego kopa i szansę, że ten dzień może być lepszy. Nie musisz teraz się zrywać o 6 rano, żeby zdążyć na autobus do szkoły. Teraz możesz sobie spać nawet do 12 i kto ci zabroni? Nikt ci nie zabroni. Śpij ile chcesz. No i tym miłym akcentem kończymy nasz dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że siedzicie w domu, bo przypominam jeszcze raz, że nie są to długie ferie, jest to czas, kiedy próbujemy opanować tą epidemię, żeby się mniej rozprzestrzeniała i zadbajcie o siebie, o swoje zdrowie i swoich bliskich i nie wychodźcie, nie złapcie nic na zewnątrz i nie przynoście tego do domu. A więc już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że wykorzystacie któryś z pomysłów, jak nie wszystkie. Nie zapomnijcie o kliknięciu łapek w górę, subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Cześć! Bądźcie zdrowi!